Dzisiaj będziemy sprawdzać dwa bary mleczne w Inowrocławiu na dostawę. Sprawdzimy, jak szybko one przyjdą, czy jedzenie będzie ciepłe, jakie wielkości tych dań będą i jakiej jakości i o jakim smaku. Zapraszam. Czekamy na pana dostawcę. Dzień dobry.
dwadzieścia pięć złotych.
Czy mogę kartą? Nie ma kartą możliwości. Okej, dobra, postaram się mieć gotówkę. No proszę państwa, proszę państwa, magia się wydarzyła. Po prostu może nie powiem, że ten czas dostawy pójdzie w zapomnienie, ale no proszę państwa, co się wydarzyło? Paragon mamy, również paragon mamy z tego co widzę. I wyszło tak. Danie dnia kosztuje dwadzieścia dwa złote, opakowanie kosztuje złoty dwadzieścia, opakowanie za, opłata za opakowanie subpojemnik trzydzieści jeden groszy i reklamówka tu droższa złoty pięćdziesiąt, o pięćdziesiąt groszy. Danie finalnie wyszło mm, nas dwadzieścia pięć złotych, ale słuchajcie tego, no słuchajcie, piękna historia.